Cześć wszystkim, z tej strony Junior i teraz w kolejnym odcinku z gry M T A na serwerze Polski Serwer Zabawy. I też witam was w dwa tysiące dwudziestym drugim roku! Hurra, hurra! A to serwer Polskiej Zabawy, a to moja korwetka, tak jak wspominałem wcześniej. Bardzo ktoś tam chciał, że o, zagraj Junior, Polski Serwer Zabawy, bla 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 bla. No to proszę bardzo. Jest trochę ludzi na serwerze z dziewiętnastu, ale admina nie ma, więc hehe. Zabawa na całego. To teraz jeździ sobą. Dobra, idziemy na deathmatch. Ukośnik D M, albo nie. Dobra, czas porzucić naszą korwetkę, fajne wysiadanko. Pojazdy, samochody. O, oczywiście, że jest. Po co wam DeLorean, to jeszcze latający, jak możecie mieć latającego malucha? Au. Ja się boję, że zaraz wyłączę nagrywanie, bo ja to mam zatrzymywanie, ogólnie tam zatrzymywanie, wstrzymanie nagrania na numpadzie. Ups. <laughs> Oczywiście wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Ej, co jest? Houston. O kurde. Nie mogę! I dowód. Ukośnik fly. Dobra. Teraz idziemy do deathmatch. Dobra. Mm, gdzie jest myszka? Tam jest myszka. Szukam myszki. Akceptuj. Co to C S? <laughs> Jak fajnie! Super, akurat kiedyś chciałem wejść. Postrzelać się. Eee. Opuszczamy D M. Ale chyba dalej jesteśmy. Gdzie? A, tutaj pójdziemy. O kurde! <laughs> <laughs> Dobra. A właśnie. To jest mój ciasteczkowy potwór. <laughs> Chyba najlepszy skin. Zagrań z fajerwerkami. Otwarty do drugiego stycznia. O, co mogę kupić? Fajerwerki za trzy i pół tysiąca. Okej, spoko. Świetnie. Nie zdążyłem nawet się wyleczyć. Hmm. Nie wiem, co w ogóle robić. W ogóle jak tam u was yy, po Sylwestrze? Kaca macie? Nie wiem, trzymacie się, leżycie dalej. Ja to nagrywam, no, od razu nowy rok, więc pierwszy film w nowy rok nagrywany. Ciekawe, czy tak samo przez ten rok pójdzie mi lepiej jak poprzedni, gdzie, no, sporo subskrypcji zdobyłem. Mm. A patrzcie na to. W kopalni są. Ale dajmy ukośnik Chase. No może chętni znajdą na o, no, zabawę w policjanta i złodziei. Dawno nie byłem w ogóle na kopalni. Bardzo dawno nie byłem. A, widać kopię.
Starting?
No co jest? Dziwne.
Get out the way.
Dziwne. Aha. Nie, to jest dziwne.
Don't mess.
Mhm. Nie, jebać. Jebać to. Hmm, co to?
To niezła fikcja się dzieje. Nikt nie chce dołączyć, to co jest? Ile ludzi jest na serwerze, ale nikt... Nikt nie chce. A idziemy tu. A, pierwsze lepsze bierzemy z brzegu. Ja tam rzadko patrzę na czat, no więc... No. W lewym górnym rogu. No, stanął i sobie ten. O nie. Jak mi przykro. Ej, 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 ej. Co za dziad? Poszedł sobie. No co jest? Jeżdżaj. Okej. O, ile ludzi tu jest. Idziemy tam. Hmm, może sporo teraz zeskoczę. O. O. Teraz może się uda. Ukośnik D M. Aha. Muszę się wypisać. Ukośnik D M. No, i teraz się zabawimy trochę.
Jest! Mamy! A, sobie mi. Skurczybyk. Chodź tu. Mam cię! O. Kolejny. Trzy, dwa. Ja go nie zabiłem! Super. Takiego mam upośledzonego. Postać jest tylko upośledzona, że to szkoda gadać. Mam go! Mam go! Który mi się myli z G T A Online też. Już logo. O, kolejny dołączył. Iś. Dobrze, im więcej, tym lepiej. O ty dziadzie. Mam cię. Uh, trafiłem go jakoś. Co to było? Gdzie, gdzie, gdzie? Za mną był! Aha, i znowu. Aha! Zostałem wyrzucony za duży ping. Uff, dziady. Nie, my wracamy.
Dzień dobry. Hmm, to za dziad. O ty. Nie, mam ping okej, to nie wiem, czemu dostałem kika z internetu. No, kurde, ja powinien nie żyć, ale dobra, zginął ja. Co za dziad? I tak by mnie tam by mnie zabił. Nie, jestem nubem, totalnym nubem. Hmm, już poszło. Wiecie co, wychodzimy. I... Dobra. Jest dwóch na dziesięciu, teraz spróbujemy z sianem. Ale, ale spadek klatek. O, będzie siano, będzie siano, super. Jest chociaż przynajmniej coś po, pobawimy się. Ostatnio to nie mieliśmy w ogóle tak... No okazji. Kot mi się zesrał pomocy. <laughs> No to wytrzyj. O. No i <laughs> łatwo przyszło, łatwo poszło. Junior wygrywa. A to nikt więcej osób. Brawo ja. O.
Ja pierdolę, co ja zrobiłem. <laughs> Mm. Piraci, dobra. To akurat fajnie się składa. Nie wpisano, tylko piraci, ar. Ale to chyba do piratów trzeba przynajmniej minimum cztery osoby. Tutaj się jeden zapisał na siano. Eh. A niech daje ziomek na ten. O, wybieraj papieżu. Dobra, in out. U tak. O, jest, będzie, będzie jednak. O, sześć osób będzie, super. Świetnie, świetnie jest, zajebiście dla mnie. Coś się wreszcie dzieje, będzie ciekawie. I ze mną jest wszystko okej. Może teraz nie zrobię Warfosla. I teraz ja powinienem. <laughs> Ja, ja czemu ja to muszę to, chciałem to zrobić? Piraci. Pyk. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Może ktoś jeszcze się zapisze. Dobra, pod B oczywiście mamy handling. Ups, nie to. O kurwa, teraz w ogóle nie mogę się ruszyć. Ups.
Okej. No to Adam Małysz, sto dwa metry. Idealnie. A dobra. Siano. Dobra. Zapytaj się na siano. Zajebiście. Chciałem, że ktoś chociaż na piratów, że... A dobra. I tak jest. Mam, ja mam trzynaście lat, a mi jakaś baba proponowała... Aha. Żyjemy w chorych czasach i chyba wiem, o co mu proponowała. Fuj. Tak, jeszcze bym wypadł. Uff, żyję, żyję. To mess. Skurczyby. Ja pierdolę, nie. Ale tak było lepiej. Kurczę, myślałem, że chodzi o mnie. Bo też tak samo mam na imię. I ja cię, no. Coś tam zaglądam, co oni tam piszą. O, papieża wybrali. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Kośnik... Kurwa. Ukośnik pi... Piraci. Podprał oczywiście ekwipunek też w ogóle. O! O, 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 świetnie, wreszcie, wreszcie, udało się. Będą piraci! R. Pięciu jest chętnych, super.
Okej, fajne. Au! No, złap się!
You touching my personal property?
Został. No, nie ruszaj się! Jaka... Jest! Zabiłem! Zabiłem! No, zabiłem. Ale nieźle mi poszło. Ukośnik siano teraz. Tak na sam koniec. Kurczę. Nie mogę zadzwonić, nie. Ale wyjdę na samą budkę. Piraci wygrywają. O, wygraliśmy. Łe. A nie, przegraliśmy. Oj. Dobra, czterech na siano będzie za to. Zapisałem się na siano, co jest? Co za... Nie, niemożliwe. Albo czekaj. Albo jak już nie, to... Nie. Nie wiem, co to jest. Aha. To ja chyba się domyślam, o co chodzi. Dobra, wychodzimy stąd. Dalej nie ma admina, co jest? Co? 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 Maćku, o ty, dziadzie.
To on? Czy to był on? No, to nie był on! Nie tego zabijałem. O nie, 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 nie. Panie Macieju, panie Macieju. Tak się nie robi. Patrz na niego. Hmm. No, wchodź. Skacz. O, patrz, już ucieka nam. E, dobra. Dlaczego nie działa mi? Dlaczego? Hmm. Nie zdążyłem! <laughs> E, dobra. No to tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Widzimy się w następnym. No i na razie.